Witajcie w dzisiejszym komentarzu, a w nim prezydent idzie na wojnę z kastą. <laughs> Ewa Wrzosek zdradziła Żurka, naprawdę. Podsumuję dla Was również Marsz Niepodległości oraz powiem, co się dzieje z paktem migracyjnym. To naprawdę bardzo ważne informacje. Na początek oczywiście zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Brakuje zaledwie czterech tysięcy do stu. Jesteście naprawdę wspaniali. Dziękuję Wam za wsparcie. No to jedziemy. Prezydent Karol Nawrocki idzie na wojnę z kastą. Nie chce się dłużej przyglądać temu, jak kasta wspólnie z rządem dewastują polski wymiar sprawiedliwości. Tak, prezydent Karol Nawrocki zrobił to. Odmówił nominacji czterdziestu sześciu kandydatom na sędziów z tego powodu, że kwestionują status innych sędziów. Prezydent daje jasny sygnał. Nie zgodzi się na anarchię w naszym państwie i będzie korzystał ze swoich prerogatyw konstytucyjnych. Posłuchajcie słów prezydenta Karola Nawrockiego.
Zgodnie z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dwunastego roku, co jest rzeczą prawnie oczywistą, prezydent Rzeczpospolitej, drodzy Państwo, nominuje z jednej strony sędziów, ale z drugiej strony ma także możliwość odmówić nominacji sędziów. Więc ja dzisiaj z tego prawa korzystam. Odmawiam nominacji czterdziestu sześciu sędziów. Jest to już nie tylko słowny sygnał, drodzy Państwo, ale konkretna decyzja, aby nie dać nominacji. Nie będę także dawał awansów tym sędziom, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej, tym sędziom, którzy słuchają złych podszeptów ministra sprawiedliwości pana Waldemara Żurka, który zachęca sędziów do kwestionowania porządku konstytucyjno-prawnego Rzeczpospolitej. Jestem, drodzy Państwo, uczciwy w wypełnianiu tej e, deklaracji, bowiem już szóstego sierpnia, gdy byłem zaprzysięgany na prezydenta Rzeczpospolitej, dałem najpierw pierwsze słowne, e, słowny komunikat w odniesieniu do tego, jak będę w tych sprawach postępował. Mówiłem jasno, że przez najbliższe pięć lat sędziowie, którzy kwestionują porządek konstytucyjno-prawny Rzeczpospolitej Polskiej, nie mogą liczyć ani na awans, jeśli będzie zależał od prezydenta, ani na nominację sędziowską. To były słowa. Minęły trzy miesiące od moich słów i od przestrzeganiem sędziów Rzeczpospolitej, żeby nie ulegali tym wariactwom, które wyprawia pan minister Sprawiedliwości. Dzisiaj już to nie są tylko słowa, tylko konkretne decyzje, a więc odsyłamy nominacje sędziowskie. Brak zgody przez najbliższe pięć lat. Żaden sędzia, który kwestionuje konstytucyjne uprawnienia prezydenta, polską konstytucję i polski system prawny, nie może, drodzy Państwo, liczyć na nominację. Dziękuję.
Ta anarchia, pełzająca anarchia polegająca na tym, że sobie część sędziów przyznała prawo do kwestionowania statusu innych sędziów, Rozwala po prostu nasze państwo. Karol Nawrocki jako prezydent mówi dość. Powiedział to wyraźnie w wywiadzie dla W Polsce dwadzieścia cztery.
Zobaczymy, drodzy Państwo, propozycję rozwiązania tego sporu, ale też, jak mówiłem w czasie kampanii wyborczej, jeśli środowiska polityczne się między sobą nie dogadają w tej kwestii i ten proces się nie zatrzyma, destabilizacji państwa polskiego, to oczywiście zrobię wszystko, aby w przyszłym roku to obywatele państwa polskiego zdecydowali o kształcie ustrojowym i zgłoszę się z wnioskiem o referendum. Tak żyć po prostu nie można.
No cóż, ja czekam na kolejne ruchy prezydenta. Będę na pewno Was o tym informować. Uuu, Ewa Wrzosek zdradziła Żurka. Posłuchajcie jej wypowiedzi.
Znaczy, idąc od końca do początku, rzeczywiście w momencie zakupu Pegasusa za pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości nie popełniono przestępstwa w tym sensie, że nie naruszono żadnych przepisów.
Dwa lata gadania o Pegasusie, że nielegalny zakup, cała ta komisja pseudo yy, obradowała <laughs> i Ewa Wrzosek mówi nagle, że to przecież wszystko zgodne z prawem. No jej wypowiedź akurat ta, żeby chcę być uczciwy wobec was, jest sprzed, sprzed kilku lat, ale to pokazuje bardzo, jak zakłamana jest ta aktualna władza. Oni już tak się nagrzali przeciwko opozycji, że wymyślają po prostu zarzuty i za to ma pójść siedzieć Michał Woś i minister Ziobro, a pani Wrzosek codziennie tam pisze na Iksie, że po prostu są największymi przestępcami. Okazuje się, że kiedy jeszcze nie była, można powiedzieć, na tym stołku, którym jest aktualnie, mówiła, że no, zakup był legalny. Przypominam, że kwestia zakupu tego oprogramowania jest podstawą zarzutów stawianych Michałowi Wosiowi oraz Zbigniewowi Ziobrze. Więc to pokazuje zakłamanie tej władzy i ich dążenie tak naprawdę do wsadzenia opozycji pod wymyślonymi pretekstami. Wczoraj Warszawą przeszedł Marsz Niepodległości, odbyło się Święto Niepodległości, naprawdę Warszawa cały dzień świętowała. I no, za największym zaskoczeniem podczas marszu był udział w nim prezydenta Karola Nawrockiego, który naprawdę no, porwał tłum. Ja akurat byłem blisko, kiedy prezydent przechodził przez tłum maszerujących do, do głównego, można powiedzieć, czoła marszu. Naprawdę reakcje Polaków były fantastyczne, bardzo przeżywali to, że mogą zobaczyć z bliska Karola Nawrockiego. No i naprawdę wydaje mi się, że prezydent zrobił to, co należy zrobić w tej sytuacji. To, po, ponieważ Marsz Niepodległości jest największą manifestacją patriotyczną, to prezydent tam po prostu powinien być. Był, szedł dumnie z flagą. Zobaczcie zresztą to podsumowanie.
Cóż, ja byłem na marszu oczywiście też, część z tych zdjęć wykonałem sam zresztą. No a całe Święto Niepodległości miałem bardzo aktywne, byłem rano pod pomnikami ojców polskiej niepodległości wspólnie z władzami Prawa i Sprawiedliwości, ale też taka mała prywata, wziąłem udział w biegu niepodległości w Warszawie. Była to jego trzydziesta piąta edycja. Ja lubię biegać, kilkaset kilometrów rocznie sobie przebiegam. Czasami startuję w jakichś biegach ulicznych. Naprawdę to lubię, z tego powodu, że jest taka fajna atmosfera wokół tych biegów. Ja wiem, że są utrudnienia, często, nie, nie, no, często niektórzy narzekają na nie. Natomiast uważam, że jest to bardzo fajna forma aktywności, pokazania zdrowego trybu życia, a akurat jedenastego listopada jest to też okazja do zamanifestowania swojego patriotyzmu. Aż dwadzieścia tysięcy biegaczy wzięło udział w tym biegu. Ja po raz pierwszy akurat w tym biegłem biegu i naprawdę było fenomenalnie. Każdy uczestnik otrzymał taki pamiątkowy medal po zakończeniu biegu. Mi się bardzo podoba, bo jest taki fajny orzeł, wzbijający się oczywiście biało-czerwone barwy. Orzeł w koronie, też taki mały detal, orzeł ma koronę. Naprawdę mi się ten medal bardzo podoba. Jest też taka stylistyka heraldyki, można powiedzieć, a, a, wojskowej. Więc naprawdę y, bardzo będę miło wspominał ten bieg, a z biegu prosto na marsz, można powiedzieć biegiem na marsz. Tak wyglądał mój jedenastego listopada. Ale pozostając w, w temacie Marszu Niepodległości, w ogóle Święta Niepodległości, media publiczne zaprosiły takiego pana Przemysława Witkowskiego. On jest pracownikiem rządowym, pracuje dla Rządowego Instytutu imienia Gabriela Narutowicza, jest jego wicedyrektorem. I to, co on opowiadał w wywiadzie udzielonym Renacie Grochal w Trójce, naprawdę mnie zmroziło, że pokazał taką mentalność, można powiedzieć, tego rządu i ich pogardę wobec tych, którzy chcą silnej Polski, chcą suwerennej Polski, chcą, żeby po prostu Polska się rozwijała. Na początek on po prostu tak pogardliwie wypowiedział się o patriotyzmie, który jest widoczny na Marszu Niepodległości, czyli takim patriotyzmie związanym z przywiązaniem do naszej tradycji, do naszej historii, do naszych zwyczajów. Zobaczcie, w jaki pogardliwy sposób on o tym mówi.
A jeżeli największa polska demonstracja jedenastego listopada opowiada, że Polska, Polak w Polsce gospodarzem, tam panem, władcą, królem, no to naprawdę daliśmy tą opowieść o Polsce i narodzie polskim zdominować osobom, które uważają i myślą w kategoriach dziewiętnastowiecznych jeszcze, że to jest jakaś etnocentryczna opowieść, gdzie tylko właśnie Polak, katolik, konserwatywny, jedzący pierogi schabowego, modlący się tam, robiący wszystko tak, jak Polak powinien według po prostu alfabetu, elementarza bycia Polakiem wypisanego w dziewiętnastym wieku, czy dwudziestym początku, to tylko wtedy on jest Polakiem. No to to jest droga donikąd i zaszkodzimy sobie, bo i tak ci migranci będą przyjeżdżać. No nie zmusimy ludzi do posiadania nagle dwójki, trójki dzieci, oni tego nie robią.
Ale, dzi- ale
Że no, Polska szanująca siebie, że to jest coś bardzo złego według niego i to jest ten mental taki, można powiedzieć, no, wstydli, takie pedagogiki wstydu wobec Polski. I Witkowski idealnie to wyłożył, że oni się wstydzą, no nie wiem, tradycyjnych polskich potraw. No co, co złego w schabowym? Ja bardzo lubię schabowego. Ale Witkowski pewnie na myśl o schabowym dreszczy dostaje, bo on to może sushi lubi i uwielbia i ceni i szanuje i żałuje, że sushi nie jest polskim daniem narodowym. No mamy schabowego, takie jest nasze ulubione danie obiadowe i cieszmy się z tego, <laughs> bo jest to po prostu smaczny kotlet, no co w tym złego. Ale widzicie, z jaką negatywną emocją on o tym mówi. Ale to nie wszystko, ponieważ Witkowski również ogólnie wypowiedział się o tym, że w ogóle by mu nie przeszkadzało, gdyby Polska straciła suwerenność.
czy jest w ogóle związana z Unią Europejską taka opowieść, która mogłaby porwać Polaków?
No nie wiem, wydaje mi się, że tutaj jakby w tym momencie żadnej nie ma, bo nikt jej nie tworzy. Wydaje mi się, że jest tak dużo amunicji ze strony prawicy, która straszy jakimś molochem germańsko-federacyjnym, że właściwie ciężko powiedzieć by było Polakom, że no okej, dobra, kochani, musimy zostać województwem w, w Europie, a nie tym właśnie samodzielnym krajem, bo wtedy Europa będzie poważnym graczem, będzie pani jak czterysta milionów osób o, nie wiem, drugiej gospodarce świata, albo i pierwszej może, bo gdyby tak było, i powinniśmy kierować się Konfederacji. No jak tu się powie, to przecież polska prawica zamorduje. Gdybym ja powiedział teraz, no tak, powinniśmy mieć Federację Europejską, to świetny pomysł, to jutro by były głosy, żeby mnie odwołać i jeszcze może mnie odwołali z tej funkcji, którą sprawuję. W sensie w Instytucie Narutowicza, bo byłoby, że tutaj nienawidzę Polski i Polaków. Także jakby w tym sensie uważam, że tam jest bardzo silne emocje powiązane z taką wizją, która niekoniecznie oznacza jakąś niewolę czy jakiś problem, prawda, dla, dla, dla Polaków jako takich. Ona może rzeczywiście obniżać trochę znaczenie takich osób jak Jarosław Kaczyński, bo nie, lepiej brzmi być emerytowanym zbawcą narodu niż emerytowanym zbawcą województwa.
Nie przesłyszeliście się. Według niego no, aktualny rząd nie mówi dużo o swoich realnych działaniach, czyli chęci sfederalizowania Unii Europejskiej, żebyśmy się stali takim województwem. To naprawdę górnolotnie powiedziane w tej konstrukcji, która dla nas jest przygotowana, bo tam my nic do powiedzenia jako Polacy nie, byśmy nie mieli, ale według niego jest to spoko, bo będzie Unia Europejska z Niemcami na czele silna i wtedy będzie fajnie. I w ogóle o tym nie powinno się mówić głośno, bo Polacy jeszcze się będą buntować, będą pokazywać, że jest to złe, bo naprawdę dla mnie jest coś niepojętego, że ktoś może tak wyrzekać się własnej państwowości w tak prosty sposób. Przypominam, jest to pracownik rządowy, dyrektor ważnej instytucji. On mówi de facto językiem tego rządu, tylko on powiedział trochę więcej niż mówią ministrowie. On powiedział o realnych pragnieniach tego rządu, czyli pragnieniu tego, żeby w końcu już ta Polska nie musiała być samodzielna, suwerenna, żeby tam już Niemcy się nami zajmowali. I ten Witkowski bardzo chce, żeby tak było, tylko ci Polacy przeszkadzają, bo oni chcą mieć swoje własne państwo, chcą mieć suwerenność i na tym budować swój dobrobyt. No ale to nie wszystko. Witkowski oczywiście nie byłby sobą, gdyby nie obrażał wyborców Prawa i Sprawiedliwości czy Konfedera- Konfederacji. On mianowicie stwierdził, że co to za wymysły, żeby ktoś, kto chce mieć polskie obywatelstwo z migrantów, musiał polski język znać. Według niego to, to ci pisowcy i konfederaci polskiego nie znają.
Jest myślenie. Znaczy im bardzo pasuje, że będą migranci, tylko mają być zepchnięci na bardziej podrzędną rolę w polskim społeczeństwie, taniej siły roboczej, nie czuć się zapewnie, nie, nie walczyć o jakiekolwiek swoje prawa, nie uzyskać na pewno obywatelstwa. No widzimy, co się dzieje z tą ustawą, która ma zmieniać, jak polskie obywatelstwo będzie nadawane.
Że nie po trzech latach, tylko po dziesięciu.
No, no, tam się już tam waha, prawda? I jeszcze na poziomie znajomości języka C jeden, co moim zdaniem połowa wyborców czy Konfederacji, czy PiSu w życiu by nie zdała tego testu, gdyż on jest dość trudny. Więc w tym sensie to jest opowieść o tym, jak chcą utworzyć hierarchiczne, nierównościowe społeczeństwo, gdzie Polak, powiedzmy, jest wyżej, a migrant zdecydowanie niżej i broń Boże, żeby on nie awansował, czyli fundują nam dokładnie to samo, co mówią, że było problemem Zachodu. To znaczy realnie wpuszczają migrantów, mhm.
Ale czy...
nie pozwalają im łatwo awansować, utrudniają im życie, a potem będą się dziwić, jak to możliwe, powstały getta migranckie, jak to możliwe, jest jakaś radykalizacja, ekstremizm. No ale jakby no sami to sobie robią. Mimo tego, że na to nam bardzo pomstują, najbardziej właśnie w, na Szwecję, na Francję, o, na Anglię, na Belgię. To jest dokładnie ta opowieść. Dokładnie to samo się dzieje.
Oglądając te nagrania z nim można odnieść wrażenie, że on ma problem z językiem polskim. Już nie tylko w sferze, że mu się on nie podoba, tylko że tak ciężko się go słucha w takiej formie, bym powiedział nawet, po prostu ciężko się go słucha. No ale dobra, no gość pełni ważną funkcję, um, zarabia pieniądze publiczne, działa dla rządu, więc warto zapoznać się z tym, co te instytucje rządowe myślą. A no, wniosek jest smutny. Oni po prostu liczą, że Unia Europejska przejmie stery w Polsce już całkowicie i uciszy tych Polaków, co chcą mieć biało-czerwoną flagę, chcą mieć swoje tradycje i zwyczaje.
A na koniec dzisiaj chciałbym poruszyć kwestię paktu migracyjnego, no bo on wchodzi w życie po prostu i Komisja Europejska ogłosiła swoje plany na pierwszy rok. <laughs> No i oczywiście Tusk ogłosił sukces ze szłapką, że Polska tutaj nie będzie objęta paktem migracyjnym. No co za brednie oni wygadują. Pakt migracyjny obowiązuje i decyzje Komisji Europejskiej tym bardziej pokazują, że po prostu co roku będziemy słuchali o tym, ilu migrantów mamy przyjąć. I Komisja Europejska wydała swoją pierwszą decyzję, która musi być zatwierdzona przez Radę Unii Europejskiej. Polega ona na tym, że cztery państwa, Cypr, Grecja, Hiszpania i Włochy, zostały uznane za kraje pod presją migracyjną, czyli to będą beneficjenci paktu migracyjnego tak jakby w całym jego kształcie, czyli inne państwa Unii Europejskiej będą ponosiły koszty, żeby tym państwom pomóc. Polska została zakwalifikowana do, do grupy drugiej z wieloma innymi państwami, w tym Niemcami i Holandią, ale o tym zaraz Wam opowiem. No i to jest ten wielki sukces. Komisja Europejska w swoim komunikacie pisze, że państwa Europy Środkowo-Wschodniej, czyli w tym i Polska, zostały do tej grupy zakwalifikowane z uwagi na koszty głównie uchodźców z Ukrainy w ostatnich kilku latach. Natomiast no to jest taki sygnał, że podkreślenie tego, że ostatnie kilka lat byli ci uchodźcy, Polska ponosiła koszty, z tego powodu, że pakt migracyjny formalnie liczy tylko dwa ostatnie lata i napływ migrantów z ostatnich dwóch lat. Jak wiemy, to ostatnie dwa lata tych napływ tych migrantów z Ukrainy jest po prostu mniejszy, bo przyjmowaliśmy ich głównie na początku wojny. I to jest ten wielki sukces. Problem leży w tym, że za rok będzie nowa decyzja Komisji Europejskiej. Cały, to jest cały ten problem z paktem migracyjnym, że my co roku będziemy oceniani przez Komisję Europejską, czy mamy, czy nie ma, ma, mamy przyjmować, czy nie mamy przyjmować. Po drugie, Polska jest w drugiej grupie państw, czyli nie jest, nie będzie beneficjentem. Polska może złożyć wniosek i Rada Unii Europejskiej może z części obowiązków Polskę zwolnić, ale przypominam, tylko na rok. I to jest ten wielki sukces. Wiecie, to jest... Unia Europejska w ogóle nie powinna się tym zajmować, nie powinna nam niczego nakazywać. A rząd przyjmuje, że fantastycznie, bo nam przez pierwszy rok trochę, trochę lżej nas potraktują. No jeszcze może w dwudziestym siódmym będzie trochę lżej przed wyborami, żeby tam Tuska podratować. Tylko że cały mechanizm jest po prostu z gruntu zły i niekorzystny dla Polski. No ale mamy taką władzę, że ona będzie na każdą decyzję Unii Europejskiej klaskała, a Unia Europejska ma taki mechanizm działania. To nie jest tak z Unią, że jak na przykład ja o, o czymś wam mówię, że coś się zbliża, że Unia Europejska podejmuje jakieś decyzje, albo mówię wam w swoich nagraniach o tym, co się będzie działo za jakiś czas, jakie będą skutki konkretnych decyzji. Unia Europejska nie działa z dnia na dzień.
Te wszystkie polityki, mechanizmy, te zielone łady, pakty migracyjne, wszystkie te rzeczy to są procesy rozpisane na lata. I my na co dzień, w, w, obserwując wydarzenia, nie dostrzegamy wal, waloru tych decyzji, ich doniosłości z tego powodu, że to są takie bardzo małe kroczki, niedostrzegalne z dnia na dzień. Tylko jak się spojrzy na perspektywę czasami tego, co było trzy lata wcześniej, a co jest aktualnie, a co może być za dwa lata, okazuje się, że to wszystko idzie do przodu. Tylko że my tego nie odczuwamy na co dzień, my tego na bieżąco nie widzimy, ale przyzwyczajamy się do tych decyzji, do ich skutków. I właśnie tak działa Unia Europejska, takim, takim mozolnym, mozolnym marszem. I oni to skutecznie robią. I przestrzeganie o tym na początku służy temu, żeby na koniec nie było zdziwienia. No tylko że niektórzy odbierają te ostrzeżenia w ten sposób, że jak przed czymś się ostrzega, to to już teraz jest. Nie. Unia Europejska działa konsekwentnie w długiej perspektywie i my też musimy tak myśleć o Unii Europejskiej. To znaczy, że jeśli my dzisiaj mówimy o jakichś decyzjach, alarmujemy, że coś Unia chce zrobić, to nie dlatego, że jutro będzie skutek, tylko ten skutek będzie za jakiś czas. I to jest bardzo trudne w pokazywaniu właśnie działań Unii Europejskiej, że te skutki decyzji są takie powolnie, one sączą się w społeczeństwie, aż społeczeństwo się przyzwyczaja. No i teraz Tusk ogłasza, że pakt migracyjny sukces Polski. No tylko co, no dwa lata temu paktu migracyjnego żadnego nie było. I nie było trzeba czekać na decyzję Komisji Europejskiej. A teraz jesteśmy na łasce Komisji Europejskiej i Pols- polski naród przyjmuje to niejako do wiadomości, że Unia Europejska, patrzcie, no jest, są informacje w mediach, Unia Europejska zdecydowała, sukces Polski. No gdyby nie było paktu migracyjnego, to w ogóle tych decyzji by nie było. No ale właśnie tak oni działają i warto mieć to na względzie. A na już na, totalnie na koniec pokażę Wam, kto się najbardziej cieszy z tego paktu migracyjnego i decyzji, które Komisja Europejska podejmuje. Otóż tym państwem będą oczywiście Niemcy, które sprokurowały Europie kryzys migracyjny, ale będą beneficjentem paktu migracyjnego. Bo niemiecka prasa Die Welt ogłasza, że Republika Federalna Niemiec skorzysta z reformy systemu azylowego i migracyjnego, szczególnie dzięki nowym obowiązkom państw członkowskich na granicach zewnętrznych. Należą do nich rejestracja nowo przybyłych, przeprowadzenie kontroli bezpieczeństwa oraz nowe procedury graniczne. Niemcy, a także Belgia, Francja i Holandia zaliczane są do grupy państw, które w przyszłym roku mogą znaleźć się pod dużą presją migracyjną z powodu wysokiej liczby przyjazdów lub obciążenia swoich systemów azylowych.
I patrzcie, Niemcy zostały zakwalifikowane w bardziej priorytetowym katalogu państw niż Polska w pakcie migracyjnym razem z Belgią, Francją i Holandią. Przypominam, że na samym szczycie jest, jest, są Cypr, Grecja, Włochy oraz Hiszpania. Die Welt dalej pisze. Austria, Polska, Bułgaria, Czechy, Estonia i Chorwacja według komisji zmagają się z poważną presją migracyjną i ze względu na skumulowane obciążenia z ostatnich pięciu lat będą mogły wystąpić o pełne lub częściowe zwolnienie z relokacji migrantów na nadchodzący rok. I widzicie, będziemy mogli wnioskować dopiero, a Niemcy już są w zasadzie zwolnieni. I tak to w tej Unii Europejskiej wygląda. Ja pragnę Waszą uwagę zwrócić na fakt, że jeśli chodzi o migra- uchodźców z Ukrainy, dosyć sporą ich liczbę jak na wielkość populacji przyjęły Rumunia oraz Węgry. No na tej liście nie są. No Węgry wiadomo dlaczego, bo politycznie trzeba Orbana dobijać. I tak to w tej Unii Europejskiej działa. No i widzicie, pakt migracyjny po prostu działa i ogłaszanie sukcesu przez rząd, że Polska w pierwszym roku tam ma jakieś minimalne zwolnienia w tym pakcie migracyjnym, to jest tylko po to, żeby was uśpić, ale to działa. To działa i co roku będą te decyzje podejmowane. I już e, ta pętla została nam zarzucona. E, zostawcie swój komentarz, jestem ciekaw waszych opinii. Do zobaczenia w kolejnym komentarzu.